Żaba Zosia i tajemnicze jezioro świetlistych liści. W jednym z najbardziej odległych zakątków świata, w gęstwinie tajemniczego lasu leżało małe, niepozorne jezioro. Tego jeziora nikt nie znał lepiej niż młoda żaba o imieniu Zosia. Zosia spędzała większość swojego życia na brzegu jeziora, skacząc po lilii i obserwując odbijające się w wodzie światła gwiazd. Jednak pewnej nocy, gdy księżyc był szczególnie jasny, Zosia zauważyła coś niesamowitego. Liście lilii na jeziorze zaczęły świecić. Każdy liść emitował delikatne, migoczące światło o różnych kolorach. Zafascynowana Zosia zbliżyła się do jednego z liści. Kiedy go dotknęła, liść przeniósł ją do innego świata, świata, w którym wszystko było zrobione ze światła. Drzewa, kwiaty, zwierzęta, wszystko świeciło i migotało. Przygoda w świecie światła była pełna niesamowitych odkryć. Zosia spotkała świetlistego motyla, który nauczył ją tańca w powietrzu, oraz błyszczącego robaczka, który opowiedział jej historię z czasów, gdy światło i ciemność było jednością. Jednak po pewnym czasie Zosia zrozumiała, że jej miejsce jest w jej własnym świecie, przy jej ukochanym jeziorze. Gdy wróciła, liście przestały świecić, ale wspomnienia o przygodzie pozostały z nią na zawsze. Morał? Czasami największe przygody czekają na nas tuż obok, w miejscach, które uważamy za dobrze znane. Koniec.